To jest żywe, po prostu żywe.
I zawsze tak jest na Iskierce.
To już za chwilę. Tak jest!
Mamy cudowny zespół, z którym się wspaniale pracuje, więc to, co robimy, jest jakby kolejnym projektem, no jednym z chyba najlepszych.
Jest to bardzo unikatowy koncert charytatywny, ponieważ nie ma takiego projektu na świecie, gdzie dzieci w trakcie leczenia onkologicznego grają, tworzą orkiestrę.
Tak! Także głównie dla tych dzieci tu przychodzimy.
Co robimy na scenie dzisiaj, Zuziu?
Tańczymy. Gram, śpiewam i dobrze się bawię.
Po trzech latach cieszymy się, że dzisiaj jesteście z nami.
Wielki wieczór, ponad dwustu wykonawców na jednej scenie. Pokazujemy, że muzyka nie zna ograniczeń i przede wszystkim łączy ludzi.
Dzieciaki, ile razy będzie trzeba, tyle razy przebiorę się za tego cholernego raka.
My po prostu z tymi fantastycznymi muzykami robimy swoje, a jeżeli możemy pomóc dzieciom, no to pełnia szczęścia.
Dzieciaki, jesteśmy z wami, zobaczcie, ilu w nas tu przyszło dla was!
Bez Iskierki nie byłoby świata.
Nie wolno ci wątpić i tracić nadziei. Jeśli wierzysz w gwiazdę, jeśli wierzysz, to ona istnieje.
To jest coś ogromnie wzruszającego i przepięknego i warto wspierać właśnie Fundację Iskierka. Musicie to robić.
Kosmiczne energie, kosmosy już leci do ciebie. Meteor!
Łącząc siły możemy wiele dobrego razem zrobić.